Grzesiu, podobno chcesz nam pokazać dziś coś ciekawego.
Tak, to prawda, ale teraz wlatuje dla Was intro.
O kurde. Prawie sikłem. <laughs> Widzę, że po feldze, że to jest chyba 360, tak?
Tak, to jest pierwszy w Polsce model DS7 w limitowanej edycji La Premiere. Będzie tych sztuk, limitowana edycja jest limitowana nie ilościowo, ale czasowo.
Mhm.
Produkcja miała się zakończyć w lutym, ale zakończy się produkcja tych samochodów w kwietniu, więc mamy jeszcze 2 miesiące, żeby takie auta zamawiać.
Wow. Piękne.
Są naprawdę, jeżeli chodzi o grę detali, szczegóły, elementy wyróżniające to auto, robi całkowicie robotę.
Matowe logo.
Jest mega agresywny design, wersje 360 koni są obniżone, mają szerszy rozstaw kół, dedykowane tarcze DS Performance Line z zaciskami czterotłoczkowymi. To są co prawda z PSE, z Peugeota 308 GTI, natomiast hamulce robią robotę, zatrzymują zdecydowanie lepiej samochód, lepiej się chłodzą.
Które znamy z PSE 508. Mhm.
Mamy listwę La Premiere, która informuje nas o tym, że mamy do czynienia z modelem z okazji premiery samochodu.
La Premiere. To co, zrobimy mały unwrapping?
Zrobimy.
Fajnie to będzie wyglądało, bo dla mnie takie zabezpieczenie samochodu to jest coś nowego, ponieważ Peugeoty przyjeżdżają, o tak, zabezpieczone, <laughs> a DS-y jednak mają tą maskę, dach zabezpieczone od ptasich odchodów, od kamieni, od wszystkiego.
Natomiast to, żeby ściągnąć zabezpieczenie z samej maski, musimy tą maskę wcześniej otworzyć. Oczywiście mamy tutaj teleskopy. Od razu wam pokażemy ten silnik 360-konny. A nie, bo to ma 200.
Znaczy on tu ma 200. Tu ma 1.6, 200 koni, no ale po ponad 100 koni na każdą z osi, no zmienia roboty, zmienia w ogóle postać rzeczy, natomiast to jest też bardzo ważnego z tą mocą tych 360 koni, że versus normalna hybryda, która wspomaga elektrycznie do 135 km na godzinę, w wersji 360 koni wspomaga aż do 185 km na godzinę, więc to jest naprawdę wielka różnica przy autostradowych prędkościach.
Tak, natomiast tak. W DS-ie mamy duży nacisk na detale, więc i samochody muszą przyjeżdżać dobrze opakowane, żeby nie były poniszczone, porysowane, co potem nam utrudnia przygotowanie auta do wydania. Więc ściągamy sobie wszystkie elementy ochronne. Teraz, żeby ściągnąć zabezpieczenie z dachu, musimy potwierać wszystkie drzwi. I teraz możemy zacząć od przodu. Klej z przedniej szyby, tasiemka. Ciągniemy do końca. I teraz wzdłuż słupków po kolei ciągniemy sobie.
Boki?
Od razu widzimy czarne relingi dachowe. Mamy również okno panoramiczne z szyberdachem.
To, po czym można po dachu wyróżnić nowego DS7, czyli mamy płetwę rekina na dachu, która informuje nas o tym, że mamy...
A wcześniej nie było?
Nie było.
O.
Tutaj mamy nowy system DS Iris System, który jest już sprawniejszy, ma ikonki, po prostu XXI wiek.
Pozamykaj drzwi i teraz co? Lecimy ze słupkami.
I teraz możemy lecieć ze słupkami. To rzuć na razie tutaj ten. Słupki również są wykończone w piano black, więc tutaj ściągamy po kolei.
Dawaj do mikrofonu.
Nie umiem, czekaj.
Ale w ogóle masz fajne, bo jak widzieliście na shortach wideo z Peugeot, to nie było tych takich chwytaków, no dokładnie.
Chwytaków. Ja mam chwytaki.
U nas trzeba troszeczkę to...
Mikrofon.
<laughs> Dobra, to się odsunę.
Żeby się drzwi nie zabrał razem z autem. <laughs> Teraz możemy pokazać właściwie bryłę boczną z bumperami naszego samochodu.
Udało się.
Fajna specyfikacja, bardzo elegancka, zadziorna, dlatego że auto jest całe w kolorze czarnym. Mamy czarne dekory wykończeniowe wokół szyb, mamy czarne relingi, które odkryliśmy poprzez ściąganie elementów ochronnych. Mamy listę informującą o tym, że jest model La Premiere. Pozostałe modele takich list ozdobnych nie mają. Oczywiście 21-calowe obręcze, które na żywo robią jeszcze większe wrażenie, z tak zwanymi plackami na felgach, dlatego że ta oponka naprawdę ma malutki profil, żeby być precyzyjny. Mamy tutaj Pilot Sport 4S, więc oponę, która naprawdę robi dobrą robotę latem na torze. Ponadto mamy tutaj rozmiar, dokładnie Państwu podam, 245 35 R21, więc no
Naprawdę fajne koło. W naszych markach kompletnie niespotykane, nie? Kompletnie.
tak.
Znowu chyba masz największe koło znowu, tak?
Chwilowo pewnie tak.
Jak już myśleliśmy, że w Peugeot mamy 20 i w końcu jesteśmy jak w DS-ie, to oni wywalili 21, więc znowu mamy mniejsze koło.
Tak, z tyłu z kolei, jeżeli chodzi o takie elementy smaczki, gdzie zaraz też Państwa, jak skończycie oglądać ten film, zaprosimy do innego wideo, gdzie Kuba prezentuje pierwszą DS7 w ogóle w Polsce. Mamy też wideo, gdzie pokazujemy i porównujemy 360 do 300 konnej koni.
Stare wideo. Versus normalnej wersji.
Natomiast cieńsze lampy niż poprzednia generacja. Tutaj też mamy czarne dekory, wszystkie, czyli wokół świateł, tak zwane DS Wings są w kolorze czarnym. Mamy czarne wykończenie, jeżeli chodzi o logotypy, więc jak ktoś się zna, widzi, no to jest to tylko delikatnie widoczne, że to jest wersja etense, czyli wersja zelektryfikowana z napędem 4x4, również czarny logotyp DS i chrom.
Ale tutaj już nie są matowe, tylko lakierowane.
Tak, tutaj mamy lakierowane czarne, z przodu mamy matowy logotyp DS-a, również informacja o DS7. Mamy logotyp też Performance Line, dlatego że wersje 360-konne są wersjami z Performance Line, dlatego że mają to zacięcie sportowe, inne tarcze klocki.
No trudno, żeby przy 360 koniach nie miał innego zacięcia niż sportowe.
Dokładnie.
<laughs>
Natomiast smaczki, detale, ostrzejsze linie, stylistyczne wykończenia, no i to, co jest w tym aucie, po prostu mi robi największą robotę, to właśnie te czarne dekory. Bardzo elegancko.
I to, z czego czasem się z ludzi śmiejecie na ulicach, czyli dystanse zamontowane. Tutaj dystansów nie ma, ponieważ jakby zawieszenie jest poszerzone jakby z założenia, natomiast można to tak zobaczyć. Popatrzcie, gdzie te koła, jeżeli one są na równi z bokiem samochodu, i tak tutaj są wklęśnięte pół centymetra, ale jeżeli i tak są na równi, tak, na równi z bryłą samochodu, kiedy tej opony tu kawałek wystaje, no to ja nie wiem, chyba nie ma nic piękniejszego niż po prostu szeroko ustawione koła w samochodzie.
Ale z przodu pokaż. Możemy jeszcze pokazać, jak w ogóle wygląda wnętrze samochodu, bo też często Państwo pytacie, dlaczego na przykład auto ma wystające kable z przodu pod kierownicą. Więc zapraszam. Auta przyjeżdżają do nas zabezpieczone. Mamy poza oczywiście zabezpieczeniem zewnętrznym w postaci folii, folię również wewnątrz samochodu, tam gdzie może się na przykład nam skóra uszkodzić, ubrudzić, więc jakby kierowca w transporcie otwierał drzwi, tutaj również skóra jest zabezpieczona. Mamy również fotele pokryte pełni skórą, wszystkie tutaj progi wchodzące, niziutko jest poprowadzona ta folia, która nam zabezpiecza cały próg, żeby tego auta sobie nie porysować, nie poniszczyć. Tutaj, gdzie możemy zawadzić butem, poproszę tutaj przejście eleganckie. Wysiadając często mamy efekt, że uderzamy niechcący butem, więc żeby nie uszkodzić sobie tego, nie poniszczyć w trakcie przed odbiorem przez klienta, mamy to zabezpieczenie. Tutaj kolejny element, który jest rzadkością, jest w standardzie, jest to zabezpieczenie do kół, do felg, więc <laughs> jeżeli nie chcemy ich stracić, to takie zabezpieczenie jest u nas już w standardzie.
Do jakże drogich kół, nie?
Natomiast tutaj Państwo macie odkrytą całą elektronikę, dlatego że przed wydaniem samochodu auta przechodzą tak zwane PDI-ki. Tutaj też chcemy Państwa odwołać do naszego filmu z przygotowania auta, bo właśnie tutaj wpinamy się komputerem, wgrywając wszystkie aktualizacje, systemy, rzeczy do samochodu, ustawiamy godzinę, czas i potem chowamy.
No i ustawiamy tryb klienta, czyli żeby samochody wszystkie, na przykład dach nie działa bez trybu klienta.
Tak.
Także jeżeli chcecie się dowiedzieć o tych szczegółach, to zapraszamy do wideo właśnie o przygotowaniu samochodu do wydania. Rok 2023 to rok nowości w koncernie Stellantis, w szczególności w marce Peugeot, nie wiem jak u Ciebie. Także śledźcie nasz kanał, bo na pewno będzie bardzo dużo kontentu, a my chcemy go dla Was robić.
Oglądajcie shorty, które będą się pojawiały, informowały o bieżącej sytuacji u nas w firmie, co do nas przyjeżdża, co się dzieje, jakie mamy nowości, ale również dużo ciekawostek takich z zewnątrz samochodu, informacji. Natomiast co sobotę o godzinie 16 macie nowy film na naszym kanale z większą ilością dawki informacji na temat bieżących nowości.
No i widzimy się. Trzymajcie się, cześć, dzięki.
Hej!